Teraz chciałem pokazać, jak układ, bo wybudowano fortyfikacje w siedemnastym wieku i powstały fosy, poza fosą nową od Starego Miasta, zygzakowatą i tymi bastionami, który każdy ma swoją nazwę, Bożego Ciała, Świętego Jakuba, tutaj Lis, Ryś i Motławski bastion. Tam jest ulica Łagiewniki, tu jest ulica Rybaki Górne. No do dzisiaj mamy Lisią Groblę, pamiątkę po bastionie, którego nie ma, bo rozebrano je w końcu dziewiętnastego wieku. Ale tu chciałem zwrócić uwagę, że też w tysiąc sześćset czterdziestych latach powstał wielki szaniec wapienny, bo tam był kiedyś wapiennik i może ta ulica Wapienna na Młodym Mieście prowadziła do wapiennika. Przypomnę, że koniec ulicy Rajskiej też przed wojną nazywał się Kalkgasse, czyli ulica Wapienna, bo też prowadziła w tą stronę. I mamy rowy. Jest fosa miejska, którą potem nazywano rowem funtowym albo fantowym, bo i taką, i taką nazwę. Najpierw fantowym, a potem na niektórych mapach zamiast Pfandgraben Pfundgraben. Potem mamy tutaj rów tranowy, skąd się wzięła nazwa, nie wiem, rów Heckera i dalszy ciąg tego rowu fantowego, który nosił nazwę rowu generalskiego i rowu polnego. Natomiast to jest ten kanalik portowy, który przedtem pokazywałem. Nazywano go wtedy Karpim Stawem. Widocznie pojawiły się tam karpie, nie wiadomo. I jest ten główny nurt Wisły. To jest fragment planu Schmidta z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Kolejny to mamy tysiąc osiemset siódmy rok. No widzimy, że tu się właściwie nic nie zmieniło. Wprawdzie ten wielki szaniec wapienny niedługo istniał, ale jego zarys, jego ślady ciągnęły się, jak widać, jeszcze w dziewiętnastym wieku. Tu już mamy wielką aleję, tutaj dawniejsze drogi do Wrzeszcza, do Nowych Szkotów i dalej do Sopotu, Brama Oliwska, cały ten rejon Tak zwany zakątek fundacyjny, bo tam był, była fundacja wdów, dla wdów wdowy Renner, ale tu był też lazaret, czyli szpital miejski, to już od początku szesnastego wieku. No i mamy ten charakterystyczny trójkąt, rów Heckera, rów fantowy, rów generalski, polny i dalej widać ten karpi staw, a tam jest rów tranowy i Mleczny Piotr, gospoda, spod której już od tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego drugiego roku regularna komunikacja pływała na Wisłoujście. To były szkuty, które się przeprawiały przez Wisłę za pomocą wioseł, czasem wspomagane to było żaglem, a dalej ciągnęły konie, tak jak w Holandii. I co godzinę odpływała stąd szkuta, co godzinę z Wisłoujścia, mijały się w połowie drogi. Tak wyglądała. Gdańsk był w Polsce pionierem, jeśli chodzi o komunikację miejską i w dodatku była to komunikacja wodna. Proszę bardzo. Plan Gersdorfa, tysiąc osiemset dwudziesty drugi rok. No cały czas mamy te młodomiejskie, tutaj już napisałem tylko miejskie składy drzew, drewa, drewna, ale nazwa jest przechowana i wszystkie te kanały, te rowy tak zwane istnieją dalej. Po rozebraniu fortyfikacji, ale jeszcze ten, ta fosa, ten rów tranowy, zewnętrzna fosa jeszcze istnieje. Tu już mamy stocznię już cesarską, więc po tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. To jest z tysiąc dziewięćset czwartego fragment planu. To są te dawne składy drewna i dalej już jest stocznia Schichała, ulica Wałowa i ulica Wał Świętego Jakuba, która dzisiaj nosi rozmaite nazwy. A ta, tą ulicę już nazwano Werftgasse, czyli Stoczniowa. Dzisiaj tam gdzieś tutaj są doki. Proszę, kolejny z tysiąc dziewięćset jedenastego. No tutaj już nie widać, z, z, tych, z tej fosy został tu fragment, ale ten trójkąt składów młodomiejskich, składów drewna dalej istnieje. Ta drewnica, jak to też nazywano. No tu widzimy dok pływający, widzimy basen, który do dzisiaj istnieje z trzema pochylniami i akwen wodny, który już wtedy był głęboki na dziesięć metrów.
bo pogłębiano stale. Na Mlecznym Piotrze powstała gazownia, ale tam na końcu ta knajpa jeszcze działała bardzo długo. Widać tu nazwy ulic. Am Holzraum, przy składzie drzewa, przy drewnicy, drewnica. Tak po wojnie to nazwano, ale po pewnym czasie no, umarł wybitny aktor Jaracz i wobec tego powstała, no, zmieniono nazwę na Jaracza, chociaż Jaracz z Gdańskiem nie miał kompletnie nic wspólnego. I tak się zabija historię, którą przechowują stare nazwy. Ja myślę, że i dzisiaj warto by wrócić, tym bardziej tam nie ma. Tam jest tylko tutaj są domy, a albo przynajmniej dać w nawiasie dawna przy składzie drewna, czy dawna drewnica. Proszę kolejny. To są te nazwy, tutaj przypomniałem na tle współczesnego planu, więc rów generalski, rów polny, młodomiejski skład drewna, Karpi Staw ze znakiem zapytania, rów Hekera, rów fantowy, nie funtowy, rów tramowy. W tych miejscach to właśnie było. No i bastion. Tam wielki szaniec wapienny. A tu widzimy dzisiejszy układ ulic i zabudowań. Proszę. To jest tysiąc osiemset osiemdziesiąty rok, a więc przed rozebraniem fortyfikacji bastiony są, fosa podwójna jest, jest śluza i jest most stoczniowy. Przez, żeby się dostać do stoczni, która już powstała, w tym czasie już była cesarska, trzeba było most przerzucić przez fosę. Niezależnie od tego wcześniej jeszcze, ja nie pokazałem, tam był, była śluza, która, bo ta, często się mówi, że śluza ta kamienna, jak się zamknęło, to można było zatopić Żuławy. Nie, to nie wystarczyło. Trzeba było za, za, zamknąć drugą śluzę poniżej miasta, bo inaczej woda spływała se w fosach i dalej do Wisły. Jak się zamknęło obie śluzy, dopiero wtedy woda przelewała się przez brzegi i zalewała Żuławy. Ale to jest oczywiście dygresja. Tu jest ten Mleczny Piotr i promy chodziły w dziewiętnastym wieku i w dwudziestym też. A więc powstała stocznia na dawnej łące Brożkiego. Udało mi się dotrzeć do takiego starego planu. Proszę bardzo.
tysiąc osiemset czterdziesty czwarty rok. Łąka Bożkiego. Ona była tutaj też, wykupiono teren i założono królewskie warsztaty budowy korwet. No tu widać rów tranowy, rów Heckera, czyli jesteśmy obok młodego, młodomiejskich składów drewna i te tereny należały do szpitala, w tej chwili nie powiem którego, chyba Świętego Ducha, ale pewien nie jestem. Więc to jest taka stara mapa, tam jest Wisła. Kolejna mapka pokazuje już pod nazwą Stocznia Królewska, Königliche Werft, przed przebudową, tysiąc osiemset sześćdziesiąty dziewiąty rok. To jest mapka z takiego tomu księgi takiej Danzig und seine Bauten i tam wyjaśnienie tych numerków jest. To jest bardzo istotne, jeśli chce dokładnie prześledzić losy budynków stoczniowych i które co oznaczają. Tu był dok pływający wtedy, pożyczony od stoczni Klawitera. Proszę bardzo. Tak wyglądały te korwety budowane w Gdańsku, tutaj koło Siennej Grobli na tle panoramy Gdańska na Motławie. czterdziesty, tysiąc osiemset czterdziesty ósmy rok. W oryginale to był obraz kolorowy. Przyznam się, że nie wiem, gdzie on jest, czy w ogóle się zachował. Ale mamy inny. Mamy korwetę Danzig, proszę. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku. To jest oczywiście kopia. Ona już jest parowa, parowo-żaglowa korweta. Zresztą jej losy były bardzo ciekawe, można o nich poczytać. Niemcy starali się o kolonię wtedy i ona gdzieś tam dalek, na dalekich wodach zatonęła. Proszę. A oto stocznia już cesarska, bo po zwycięstwie nad Francją, jakby to powiedziała młodzież, Niemcom odbiło, przywrócono Rzeszę i wszystko musiało być cesarskie. Nawet jak było kąpielisko na Westerplatte i wybudowano pomost w głąb zatoki, to też go nazwano cesarskim. No był to wyraz no, zjednoczenia, powiedzmy, Rzeszy po długim okresie rozbicia, bo my tak mu patrzymy na Niemcy, nawet ówczesne, jak na jedno państwo. A Niemcy bardzo długo składały się z takiej dużej liczby księstw, prowincji, jakichś marchii i tak dalej. I bardzo trudno było tym wszystkim rządzić. A tutaj rzeczywiście powstała potęga, tym bardziej, Że od Francji y, zażądano wielkich odszkodowań wojennych i one poszły na rozbudowę i bardzo wiele rzeczy, także pożytecznych tutaj, także w naszych stronach powstało. No tu wyraźnie widać ten fantowy rów, widać też rów Heckera. Cały czas jesteśmy na tym samym terenie i jest ten dok, basen z pochylniami trzema, który, jak mówię, do dzisiaj istnieje. Więc to jest tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy rok. Mam jeszcze jedno, jeden plan, proszę. To jest plan, który, to jest kserokopia, którą kiedyś dostałem od kogoś, nawet nie wiem od kogo, ale bardzo jestem wdzięczny. Z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku plan w skali jest Stocznia Gdańska, młodomiejskie składy drewna, jeszcze ciągle istnieje ten rów Karpi i nowa stocznia Schichała, która wkrótce stała się najnowszą, największą, najnowocześniejszą stocznią.